Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee. With my brothers from the three, we quick to click and break the peace. No respect for what they.
I wszystkich witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy grali w Egg Warsy na serwerze BullCraft, do którego I P zostawię w opisie. I dzisiaj gramy za drużynę czerwonych. Serwer jest ruski, więc trochę trudno tu się będzie porozumiewać z innymi i w ogóle cokolwiek robić, ale sprób- spróbujemy. Tyks, musimy pozabierać tutaj złoto, oj złoto tam żelazo, bo ja muszę pozbierać na ten, na bloki. No, idźcie już stąd. Muszę mieć jeden diaks, żeby ulepszyć nasz złoty ten, nasz złoty generator. Dobra, już trochę mamy. Już dużo mamy te. Ja myślałem, że to będzie tak trochę tutaj. Okazało się, że będzie, to jest nawet bardzo dużo. Jezus. Tu żółty to nie jest z naszego teamu. Dobra, żółtego zabiliśmy. Idziemy na centrum szybko. Na górę. Bo to są emeraldziki. Dobra, i dawajcie już wrócimy. Mamy dosyć dużo emeraldów. Tak, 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 szybciutko, szybciutko. Mamy pięć emeraldów, więc musimy sobie zakupić um, zbrojkę dobrą. I dobry mieczek. A ten, a tego emeralda odłożymy tutaj. I pójdziemy jeszcze pozarąbywać. Nie wiem, czy mi tutaj jest potrzebne żarcie w ogóle, czy nie. Bo pierwszy raz gram na tym serwerze. I niebieski tutaj chce do mnie iść, tak? Co, co tu uciekasz? Dobra, umarł. Dawaj to no. Co, boisz się? Boi się. Cfel.
Dawajcie zabijemy tego niebieskiego głupiego, bo on mi przeszkadza. O Jezu. Jaki jam jest jumper. Dawajcie tam do nich pójdziemy. Kurde, zrzucili nas, ale my wyrzucamy wszystko i oni nic nie dostaną. Więc easy. Ale my teraz już nic nie mamy i to jest minus tego serwera. Bo teraz nic nie mam i muszę iść od, i od początku wszystko zbierać tutaj. Tyks, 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 tyks. Dobra, nie, jeszcze jeden potrzebuję. Jeszcze jeden emeraldzik. Ale nie w sumie, bo oni zaraz tutaj przyjdą i mnie wszyscy razem zabiją. Plus to są jeszcze żółci, nie tylko ja tu jestem. Dobra. Jednak pójdziemy od razu na bazę. Te, gówniarzu! Ty coś zapomniałeś u nas? Czy co? Zdechnij, dobra. Jezus, ale mi mało H P zostało. Dawajcie, kupimy sobie zbrojkę. A my teraz nic nie mamy w ogóle przez tego typa. Ja nawet nie wiem, gdzie są, gdzie to są te diamenty. Więc trochę trudno będzie. Dobrze, niebieski. Ale serio, nie wiem, gdzie to są diamenty. Gdzie mogą być diamenty? Bo ja... A, dobra, one są tam z boku. I mamy do nich dostęp, to dobra. A ja myślałem, że my nie mamy do nich dostępu. Ja nawet nie wiedziałem, gdzie one są. Co ty na mnie od razu leziesz? Na nich se pójdź. Czemu mnie? Gówniarz. Nie, dobra. Trochę się wkurzyłem. Trochę bardzo. Bo czemu on przylazł i akurat mnie? Czemu nie innych? Nie, on musiał mnie zabić. Taki, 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 taki Felix. Nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Taki cwel. Ale on mnie wkurzył. A teraz ulepszenia u nas już kosztują dwa, y, kilka emeraldów, tak? To dobra. Mm. Cztery diamenty, żelazny miecz? Serio? Dobra. Kupiliśmy sobie rzeczy. Nie możemy go tutaj wpuścić.
No co, dawaj, idź tu. Albo idziesz tutaj, albo idziesz stąd. Cwel. Dawajcie go zabijemy zaraz i zabijemy, zabijemy, zabijemy. Bo on mi przeszkadza tutaj. Dobra, zabili nas. Potrzebuję jakiegoś miecza. Nie głupiego i nie takie... No dobra, w sumie może być. Jak na razie to może być, więc... Zostawię sobie go. Ale takie coś może być... Tylko na razie. Trzeba jakoś go zabić. Typ, typ się pyta, czemu my tak na easy umieramy, nasz. Ja tak na easy umieram, bo on nic nie robi sam. Tylko siedzi w tej naszej popieprzonej bazie i nic więcej nie robi. Tyks. Kupujemy to i kupujemy to. Wełna mi się przyda. Aha, dobra, z tego nie mogę odłożyć. Dobra. Tyks, tyks. Tak, ja muszę kupić jakąś... Jakieś coś. A ty właśnie sam zdechł przed chwilą, ten co gada, czemu my tak na easy umieramy.
Dobra, zrzuciliśmy tego cheatera. A on nie spadł, czemu? Ja go zrzuciłem, on nie spadł. Ej, to serio ten cheater jakiś. Bo widzieliście, ja go zrzuciłem? On poleciał na dół i nie, ale nie spadł. But how? How on to zrobił? Dawaj no, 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 dawaj no. Ha. I co typie? Dobra. Ja idę po prostu się nawalać. Kilofem. Bo nie mam nic do stracenia. Gdzie on jest? A, a do góry. Jezu, jak mnie zbagło. Ja mam, ja mam jedno H P. Aha, i dopiero teraz ten haker, haker, ten gówniarz, cheater, ten haker Renot, to ten zdech. O, żółty się tam widzę do niebieskich buduje. To ja mu może pomogę. Dawajcie, po, dawajcie tutaj powalczymy z tym z niebieskim. Dobra, minus niebieski. Szybko tutaj biegniemy. Myślę, że, że ci, że żółci tam mają obsidian. W tej swojej bazie. Tak, ma. Mają. No, będę niszczył ich obsidian tym kilofem. Dawajcie jeszcze troszeczkę. Troszeczkę jeszcze, dawajcie, już widzę, jak to pęka. Już to widzę. No. Jeszcze. Trochę. Zniszczcie, błagam. Ja cię błagam. Zniszcz, zniszczcie, proszę. Le, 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 le. Nie, kurde, już widziałem, jak to pękło. Ale dobra. Teraz przynajmniej wiemy, że taki zwykły obsidian tym kilofem nie da się zniszczyć. siedem złota potrzebuję. Właśnie, mogę sobie teraz kupić taki e, mieczyk.
E, tak, to tutaj i pozbieram sobie zaraz na sami wiecie co. Właśnie, na jajco. No, ile to kosztowało ten kilof? siedem złota, mamy kilof. I to ten najlepszy. Dobra, teraz szybko odkładamy wszystko to. Dawajcie to tutaj, to tutaj. Kilof też nie możemy odłożyć ten. Dobra, więc dawajcie, pójdziemy na żółtych. Ponieważ mamy wszystko, co trzeba. I szybko tutaj. I lecimy do ich bazy. Szybciej, niszczymy, niszczymy, niszczymy. Dobra, jaj, jajko żółtych zostało zniszczone. I wypoprane. Wiecie, ja tak, ja tak sądzę, że to będzie win. Nie, to nie będzie win, bo jeden ten żółty się skampił, a drugi jest gdzieś w dupie. Więc będzie trochę trudno ich zabić. Ale dawajcie spróbujemy. Kupujemy sobie w trzy dupy bloków. Yy, to tutaj, to tutaj, to tutaj, tutaj. Odkładamy wszystko. Yy, bierzemy mieczek. Dobra. I lecimy szybko na tych, tych, na żółtego. Bo wiem, gdzie on jest. Nie! Jak, jak on tak mocno bije? Ja nie rozumiem, jak on to robi. Dawajcie wykorzystamy podróbkę cheatów. Innym... Jak on to... Słuchajcie, jak on to robi? Czemu on tak dużo zadaje? On ma cheaty te, bo jest taki cheat, który robi tak, że ktoś bardzo dużo zadaje. On nie może mi diamentowym mieczem teraz zadawać. Bo diamentowy miecz dużo zadaje, ale nie aż tak. Jak on mnie zobaczy? Kurde, nie, dobra. Musimy go zabić. Zarąbać go musimy. A ja wiem, jak to zrobić. Nie, kurde, on się tam zabudował. Ale to jest nie fair, bo patrzcie, on się tam zabudował. My nie możemy go zrzucić. On po prostu się nad nami buduje, tak? Ja, by, ja go zrzuciłem? Ja go zrzuciłem! Wygraliśmy.
Ja go zrzuciłem. Czy on się tepnął na bazę? On się na bazę tepnął, ja. Mm, kurde, to mam problem. Jest teleport tu w ogóle na bazę taki? Tak, jest teleport na bazę. Kurde. Mm. Czemu? Dobra, spróbuję pójść go. A on teraz nie ma w ogóle rzeczy, te. Mm. Dobra, wiedziałem, że to... A nie, on ma rzeczy, zapomniałem, przecież on ten... Mm, przecież on... Tylko spadł. Ale on się tepnął na bazę. A to jest nie fair, czemu to, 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 to? Co on tu teraz przyjdzie, będzie cały czas zabijał? Czy będzie u nas kampił? Serio, wędką będzie we mnie rzucał. Przecież ona ci się zepsuje. On przypadkowo użył teleport na bazę, to jest nasza szansa. Szybko przejść na centrum. Nie, on tak szybko. On nie może to tak szybko. Zrzuciłem go? Nie, nie, nie. Nie zrzuciłem, zrzuciłem, nie. Ja nie widzę jego niku. A nie, dobra. Serio? Obsidian postawił. To on ma, słuchajcie, dużo tych teleportów na bazę. Koledzy, on zaraz nam zniszczy jajo. Dziwnie to zabrzmiało. Jak my to przegramy, przez to, że on nam zniszczy jajo. O, jak on mnie kilofem zabija? To jest nie fair. On nie może tak robić. Dawajcie to zniszczymy szybko. I go... Nie, jak? Stójcie, gdzie on jest? Ale... Kurde, głupi cheater, który ma criticala.
Kurwa, cheater jakiś. Przepraszam. <clears throat> Ale on serio jest cheaterem. Jaki on ma nick? Amer Energon. Jezu, jak ja takich cheaterów nienawidzę. Dobra, myślę, że na tym skończymy nasz dzisiejszy odcinek. Wszystkim dziękuję za oglądanie. Oglądajcie inne moje odcinki. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. A my się zobaczymy w kolejnym. Nara!